Siemano widzowie, zostawcie subika i łapeczkę w górę. Przechodzimy do filmu. Dzisiaj y, zagramy sobie zno, y, zagramy sobie tryb Division Rivals. Zagramy sobie head to head. Może się uda wygrać ostatnio. Dwa razy pod rząd też wygrałem. Po meczyku head to head jeszcze zagramy versus atak. Dlaczego nie chce działać? Kurde. Ostatnio działało. Więc jednak zagramy coś innego. Mm. Mundial. Tak, mundial. Ale jakąś mega słabą drużyną. Zagrajmy. Mm. No wyjdzie mi z tego, czy nie wyjdzie. Okej, okay. Serio? Kurde, no. Kiedy mi wejdzie? Mm. O, wyszłam. Dostałem paczkę, z której wyleci kil kilka, piętnaście tysięcy monet. Okej, to i tak jest mało. Serio nie mogę wejść w mundial, to nawet na internet nie jest, ale głupie. No to nawet na internet nie jest, dlaczego nie mogę wejść? Przecież ja gram z botem, tu się gra, no dlaczego nie mogę wejść? To jest takie głupie. Przecież ja gram z botem, to po co mi internet do grania z botem, no? Co jest? No po co mi niby internet do grania z botem? Poczekajcie chwilę, ja coś muszę zrobić. Może będzie lepszy internet. Już jestem. Dobra. Może teraz będzie lepszy. Nie daj mi nowy mundial. Ja nie chcę play again. Ja wyszłem przecież z niego. Nie chciałem flashback, kurde. Nie chcę wejść w mundial. Katar dwa tysiące dwadzieścia dwa. World Class i, w, i wybiorę jakąś słabą drużynę.
Nie wiem, na przykład Irlandię Północną, czy tam... No, to jest Irlandia Północna chyba. Wybiorę ją. Dobra, gramy. Co? Jak Irlandia Północna gra w... Co jest? Irlandia Północna gra w grupie C? Serio? Irlandia się nawet na mundial nie dostała, że gra w grupie C? Bo oni się chyba na mundial nawet nie dostali. I dlatego dali mnie do losowej grupy, okej. Mogli mnie dać do innej grupy. Jak coś, to przepraszam za papugi, bo je słychać. Ciekawe, kiedy wczyta mi to w ogóle. Bo nie chce mi się czekać. Wczyta mi to w ogóle za... Za ile mi to wczyta? Poczekajcie jeszcze chwilę, bo może się za chwilę załaduje. Jestem z powrotem, spróbuję jeszcze raz wejść. Może teraz pójdzie? Zostaje Irlandia w grupie C z Polską, Argentyną i Meksykiem. I przez to Arabii Saudyjskiej nie ma. Dobra, ładuje się. I tak się okaże, że wygram z Argentyną. I ja tak w ogóle ta Polska wczoraj przegrała aż trzy do dwóch z Mołdawią. Jak Albania wygrała z Mołdawią dwa do zera, to już się boję, jak będzie z Albanią. Pewnie Albania z nami wygra cztery do dwóch. A, a Czechy z nami wygrała trzy do jednego. Więc trochę słabo. Mamy jeszcze dwa mecze. Albania i, i, z, wyspy, i z Wyspami Owczymi. Dobra, ale przechodzimy już do meczu, bo zaczęła się gierka. Mm. Ej, to tak jakoś idę do przodu cały. Co jest? To jest za proste chyba. Tak idę do przodu. Nikt mnie nawet nie zaatakował. A to jest tryb World Class. Prawie brameczka wysiadła. Trochę mocniej. Dopiero dziesiąta minuta. I się okaże, że... To, to... O, no właśnie. Super. I okaże się, że wygram z Argentyną. I okaże się, że jeszcze z grupy wyjdę, wygram mundial.
No i teraz zaczną atakować. Tak będzie. Będę miał mały problem. Nie. O, no właśnie o tym mówię. Zacznę teraz atakować. Poda do kogoś. Musi do kogoś podać. O nie. Messi. Mogłem mu wjechać, ale z drugiej strony jakbym mu wjechał, to by był karny. Nie, nie mogłem wjechać. Był na polu karnym już. Więc by był karnym. Spróbuję. Mm-hmm. Ale się przebiłem od razu na raz. Dobra. Nie, ale do złego mi podało, do złego mi podało najgorzej. No to słabo trochę. Messi drugi gol. A myślałem, że łatwiej pójdzie. Następnym razem musi mi do dobrego piłkarza podać, ja muszę tu patrzeć. Dobra. O, górą podałem, to ja myślałem, że to... Dobra. Nie! Kurde, zrąbałem trochę. Nowe. Wybij to. O kurde, ale szybko. No dlaczego mi triku nie chciał zrobić? Co jest? Okej. Obstawiam, że przegram to spotkanie. Z Argentyną, Irlandia Północ. To nawet nie. Po, poczekajcie, poczekajcie jeszcze chwilę. Dostałem żółtą kartkę, super. Teraz słabo. Proszę, wybij. Nie, dobra, dobra, poczekajcie jeszcze chwilę. Zobaczę, czy bot za mnie jakąś bramkę strzeli. Chyba już raczej przegram. Wybiję tą piłkę daleko, ale nie da się tak, okej. Okay. No nie, nie udało, nie udał się ten ślizg, ale ten się może... Nie, nie udał. To co jest? Co? Dobra, nie. Jak do... dobrze, jak mi się udało.
No i niestety przegrana. No nie dziwię się, że bo Irlandią Północną gram, ale wcale Argentyna nie strzeliła tak dużo goli, miała tylko przewagę jednego gola, więc no. Poczekajcie chwilę. Może mecz z Meksykiem uda się przynajmniej wygrać. Sorry za te odgłosy w tle, jak słyszycie papugi czy coś innego. Yy, nie. Poczekajcie chwilę. Widzowie, dałem zagrać botowi i strzeliłem gola. Bot, botowi dałem zagrać i wygrywam jeden do zera. Dobra, na razie daję grać botowi. Może bot wygra mi mecz. Zobaczymy. Ale myślę, że Meksyk w tej akcji już strzeli. Chociaż, chociaż... Oj, oj, oj. No i... Prawie drugi gol. Prawie drugi gol. Dobra, uznajmy, że będę komentował ten mecz. Pierwsza połowa nawet nie było mnie chwilę i jak weszłem, to akurat strzelił bot gola. Dobra. Przelejmy piłkę. Podanie. Myślę, że teraz musi się udać strzelić gola w tej akcji. Ale dlaczego ten bot dobrze gra? I ty... Dobra, musi. I ja. Akurat ja tak grać nie umiem, więc bym przegrał. Mogłem dać botowi grać z Argentyną, bo pewnie bym strzelił drugiego. Reprezentacja Irlandii pisze, że ma trzy gwiazdki, a wcale nie ma trzech gwiazdek, bo jest za mocna. Jak, jak jest bot, to jest za mocna. Za dobra jest ta sztuczna inteligencja <laughs> na trybie World Class. O, dobra, zablokowany.
Dlaczego on mu podał tak? Dobra. A, czyli podał. Myślałem, że wybije piłkę. Nie wiem dlaczego, ale boty nigdy nie wybijają piłki. Tylko podają. Dobra, strzał zablokowany. Zmiana. Zobaczymy. Nie dali radę strzelić. Z rzutu rożnego. Doliczona jedna minuta. No do tego jednego gola strzelam, ale więcej raczej. Okej, okay, jest. Ta porażka wczoraj Polaków we wczorajszym meczu. No, wstyd trochę. Nie. Zdecydowanie. Zaczęło się od, od Piotrka Zielińskiego, który przepuścił podanie, wyszedł mu zza pleców, wziął piłeczkę, no i tak zaczęło się. No i niestety, no właśnie tak się skończył wczorajszy mecz. trzy do dwóch dla Mołdawii, nie wiem jakim cudem. Dziwne, że Polska jest na ostatnim miejscu w grupie. Teraz jest mecz z Polską, to jest ostatni mecz. I ostatni mecz oczywiście też w tym odcinku. Mm. Dlaczego mnie wyrzuciło? Nie wiem dlaczego, ale mnie wyrzuciło. Okej. Spróbuję jeszcze raz zagrać. Mm, dobra. Sorry, że może być słychać jak jem, ale jem teraz arbuza.
Co oni takie dziwne stroje mają? A nie mów, że mi się tekstury nie załadowały. A nie, to z Irlandii mają. Co? Nie no, nasi mają takie stroje. Co jest? Poczekajcie chwilę. Po, za chwilę wam podam wynik tego meczu. Na razie jest zero zero. Mm. No i akurat jest jeden zero. Akurat jak włączyłem z powrotem nagrywanie, strzelili gola. No nie, jeden do jednego. Spalony. Spalony. Krychowiakowi dzisiaj dobrze nie idzie, bo wypuścił aż dwie piłki teraz. No, y, um, dobra, myślałem, że będzie karny, bo tego... Dalej, jeden jeden. Myślałem, że mecz z Meksykiem będzie ostatnim, ale jednak mecz z Polską będzie ostatnim. Pewnie zastanawiacie się, ile zajmuje mi wrzucenie dwudziestominutowego filmu prawie. Otóż jakieś pewnie dwie godziny to będzie się wrzucać. Na pewno.
Wcale nie dodam tytułu, w którym jest clickbait i tak naprawdę to się nie wydarzyło. Nie wydarzyło. Wcale takiego tytułu nie dodam. sto procent. Oczywiście, że dodam, jak zawsze. Tylko żeby każdy, tylko żeby ktoś w to wchodził. O nie, ruszyłem. No i po co ja tym ruszałem? Przez przypadek tym ruszyłem i gol będzie. Ale źle do środka, ale źle mu podał. Chyba nie zrozumieli się reprezentanci Polski. Ale przecież Zielu czy tam Lewandowski mógł wlecieć normalnie w tą piłkę i by był gol. Oni tak stoją, nie wiem. Pierwszy raz widzę, jak bot wybił piłkę. Co jest? To był mój... Serio? Mój bot wykopał do rywali, podał do Krychow... Mój bot do, Kryko... do Krychowiaka podał. Tak się kończy gra botem. Poczekajcie chwilę. Akurat akcja się tworzy. Zobaczymy, jaki będzie wynik akcji. Możliwe, że strzelam gola. O, z dystansu strzelaj, dawaj. Dobrze, gol Dawidsa. Dawids, nie, Dawies. Davis. Nie wiem, ja nie znam w ogóle piłkarzy z Irlandii Północnej czy Południowej. Chyba nie, z Północnej, tak. To jest, nie znam piłkarzy z Irlandii Północnej, więc nie wiem, jak się wymawia tego piłkarza, imię czy nazwisko, ale... Ale chyba Davies. A jak nie, to nie wiem. Yy, Magkendo Silvera. Chyba Silver, ale nie wiem. No i Irlandia wychodzi. Wychodzi na to, że Irlandia wychodzi z grupy na mundialu. A Polska zostaje. Nie wiem, jak w ogóle Irlandia tutaj północna znalazła się w grupie z Polską, Argentyną i tym Meksykiem, ale jakoś się znalazła. No, jakoś się znalazła. Gramy serio z Francją, Argentyna. Argentyna sobie wylosowała Denmark, a my z Francją najgorzej. Ech, może wygramy. Ej, sorry. Koniec filmu, bo to miał być ostatni mecz. Do zobaczenia, zostawcie subika i łapeczkę w górę.